Dobra. Dobra, jesteśmy w parku naszym. Tu tak do tyłu nie będę dawać. Tam ludzie są. To pieski tutaj przyprowadzili, żeby pobiegały z piłeczką i tak dalej. A my sobie rano robimy spacerek. Prawda? Mały park, a bardzo jest fajny. I przyjemnie jest. Nie ma dużo ludzi, tylko my i ci z tymi pieskami, jak na razie. Prawda? I pójdziemy aż do końca parku i wypijemy wodę na koniec. O, patrz, jakie tu ładne. Ładna taka sosna. Ma fajne takie. Ale one są kolce dosyć takie tego. A tutaj, o tak, idziemy sobie. Jedna pani idzie. Tak, tam w tą stronę. Dobra. Chodź go tutaj z tej strony. Dobra. Żeby ktoś nie miał pretensji, że go filmuję, tak? A my nakarmiliśmy gołębie i teraz idziemy do domu.
A tu jest ciekawe drzewo. I bardzo ciekawe ma kwiaty. Co to za drzewo? Nie wiem. Goszo też nie wie. Nie, Goszo? Zaraz jak się zbliżymy, tak go sfilmuję z bliska. A tutaj się idzie tutaj w tą stronę, to jest plac zabaw dla dzieci. Tam. Tak tutaj z tej strony dam. Dobra, tutaj bliżej damy. Och, jakie ciekawe. Bardzo ciekawe drzewo. Dobra, to ja pójdę z której strony? Dobrze, pójdę tak ten. Tutaj tak. To kwiatki. Są tacy, którzy te kwiaty wyrywają, także nie wszędzie widać je. I sobie zabierają do domu.
Aha, yes.
A tutaj wypijemy sobie wodę i idziemy do domu.